Cześć, witajcie w kolejnym nocnym vlogu. Dzisiaj ze mną jest Wojtek i zacznę od pytania, dobra?
Cześć.
Jak byś się opisał?
No to jest bardzo dobra rozkmina. W sensie, jeśli mam przedstawić swoją osobę po prostu. Jestem Wojtek, <laughs> mam 19 lat i od 11 lat tworzę filmy w internecie, bo zawsze to było moim marzeniem, żeby z tego żyć i jakoś tak magicznie wyszło, że mi się udało spełnić to marzenie. I teraz właśnie treści, które tworzę, to głównie na TikToku są filmy o dosłownie wszystkim, co mi przyjdzie do głowy. Najłatwiej taki sposób, ładny sposób, w którym się lubię opisać, to jest to, że jestem osobą, która jest bardzo ciekawa świata i bardzo się lubi tym dzielić w internecie i na tym opiera swoją prezencję online. <laughs>
Okej, ja tak sobie w sumie myślałem właśnie, na ile sposobów można się opisać, nie? Zależnie totalnie od osoby, której się opisujesz. Też jakby symultaniczna rozkmina, jak bardzo ten opis się zmienia z czasem, nie? Są takie punkty w życiu, w których od tego momentu już byś zmienił trochę ten opis.
Tak, tak.
Już trochę inaczej byś się opisał.
Tak, jakby masz normalne, małe punkty, w których po prostu się dzieje coś, co sprawia, że no, jakaś tam wartość jest dla ciebie ważna, więc chcesz się przedstawić jako to, na przykład, nie wiem, dołączasz do jakiegoś ugrupowania i czujesz tą wspólność, więc chcesz się tam przyłączyć do tego, tak, ja jestem harcerzem, o.
Tak, harcerz, no.
Albo też się dzieją rzeczy, w których masz kompletną rozpierdolenie całego poglądu na świat i na to, jak siebie widzisz i tak dalej.
O, i chcesz to podkreślić, no.
I w tym momencie nagle masz takie, o, to jednak wszystko było nieprawdziwe, jak ja myślałem, że jestem, więc teraz już się opisujesz kompletnie inaczej, bo ogarniasz, że jesteś inną osobą nagle. Ja tak na przykład miałem pod koniec roku z takim, <laughs> to jest gruby temat na sam początek, z tożsamością płciową. Dlatego, że pod koniec jakoś roku tak właśnie zacząłem kminić nad tym, czym właściwie jest niebinarność.
Aha.
I tak ogarnąłem, że to jest dokładnie to, jak ja się czuję, no bo nie wiem, nie czułem jakiegoś przywiązania do grupy mężczyzn, ani też tym bardziej no nie czułem przywiązania do grupy kobiet, no nie czułem się kobietą nigdy, ale też nie czułem tego bycia mężczyzną jakoś bardzo mocno, no nie?
No, czaję.
Więc stwierdziłem, że hej, to jest w sumie ładny sposób, w którym się mógł opisać. Jakoś tak zacząłem w pewnym momencie przedstawiać się dość mocno jako NB. Mimo że nigdy, nigdy nie zależało mi na tym jakoś tak bardzo mocno. To było tylko coś takiego, że jak tylko miałem okazję powiedzieć, że jestem osobą niebinarną, to to mówiłem, ale nie miałem...
<laughs> Studiuję prawo, jestem wege, no.
Tak, ale właśnie nie było to, że w każdym momencie to wpierdalałem, tylko jak ktoś zapytał, to miałem takie, o, zajebiście, że pytasz, no nie? To jest taka trap karta była.
Ja...
<laughs> Teraz ogarnąłem i wróciłem sobie do takiego pierwszego podejścia, które miałem.
No.
To nie jest tak, że ja się utożsamiam z jakąkolwiek grupą. Właśnie chodzi o to, że się nie utożsamiam z nikim, mam po prostu wyjebane. I to jest bardzo kontrowersyjny hot take, ale głównie jakby moje bycie NB się wzięło stąd, że uważałem koncept płci za głupi.
Bany. Ale true. Tak! Koncept płci jest idiotyzmem dla mnie. Nie czekałem, żeby to powiedzieć, ale i tak zacząłeś zmierzać, dlatego to się ucieszyłem.
No. Kwestia jest taka, że płeć po polsku to jest jeszcze bardziej pojebane, bo przynajmniej po angielsku jest sexy gender.
Tak.
Ta płeć po polsku, czy po angielsku też jest ten problem, to jest jedno słowo, które opisuje 10 różnych rzeczy. Masz płeć <laughs> chromosomalną, masz płeć gonadalną, masz płeć gametalną, masz płeć określaną przez pierwszorzędne cechy płciowe, drugorzędne cechy płciowe, masz płeć prawną, masz płeć chromosomalną, to co, masz płeć kobieta, mężczyzna, XY albo XX, no nie?
Tak. Tu już nie powiem tak, bo nie mam pojęcia, no.
Tylko że co jak masz osobę, która jest super kobietą, czy tam super mężczyzną, czyli ma XXX albo XYY, wtedy ktoś ma 47 chromosomów. Wada genetyczna mocna.
Okej.
Ten argument ma na celu przedstawienie tego, że nawet pod względem płci chromosomalnej są sytuacje, w których binarność nie ma sensu.
Aha.
Płeć jest rozjebanym konceptem na każdym poziomie i jak teraz doszła jeszcze do tego tożsamość płciowa, która nie jest definiowana niczym innym niż to, jak ty mówisz, to to jeszcze bardziej to komplikuje. Ja mam głównie problem z tym taki, że idea tożsamości płciowej implikuje, że jest jakakolwiek wartość w tej płci.
Tak.
A to po prostu...
Za każdym razem jak ktoś mówi, że mężczyźni coś albo kobiety coś, to ja się triggeruję wtedy. W sensie wiadomo, że są faktycznie, czy ja te...
Tak. Są różnice, jasne, ale głównie, kurwa, to przede wszystkim jesteśmy ludźmi.
Tak, no.
I nie ma znaczenia, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, nie ma znaczenia, czy jesteś czarny, czy biały, i nie ma znaczenia, czy jesteś stąd, czy stamtąd. Główną wartością jest to, że jesteś człowiekiem. Idea tożsamości płciowej dodaje kolejną warstwę do po prostu segregacji.
To jest w ogóle niesamowite dla mnie, jak nie zawsze byłem, że tak powiem, w tych kwestiach taki przekonany, nie? To było raczej coś takiego, że ja się o tym nie zastanawiałem, więc przyjmowałem takie z góry narzucane przez społeczeństwo schematy, nie? No nie mówię, że jestem rasistą, nie o to mi chodzi w ogóle, ale, że tak powiem, <laughs> ale wiesz, nie zauważyłem problemów z tym związanych.
Jestem tolerancyjny jak mogę, ale...
Ktoś na przykład mówił, że o, jakby triggerował się na zasadzie płci i tak dalej, to ja trochę tak tego nie rozumiałem. O co ci chodzi, nie? Jakby przecież faceci są trochę inni, dziewczyny są inne, rozróżniajmy to i tak dalej. Jesteś albo tym, albo tym.
Tak.
Do czego zmierzam? Nie wiem, do czego zmierzam. Zmierzam do tego, że to ciężko czasami się połapać w tym, jak się nad tym nie zaczniesz głębiej zastanawiać.
Tak, właśnie to jest też problem. Przez to, jak to jest używane w polityce, to nazwa LGBT, która jest normalną, fajną nazwą, po prostu tak mi zbrzydła w uszach, że nie jestem w stanie tego mówić, więc zawsze mówię po prostu queer.
Mi też, no.
No, środowisko queerowe ma to do siebie, że jakby opiera się na tolerancji i akceptacji, dlatego że od zawsze tak było, ale nasza generacja jest tą generacją, która zdała sobie sprawę z tego, że kurwa potrzebujemy tej akceptacji i tej powiedzenia, że hej, to jest w porządku, że jesteś taki, jaki jesteś. No nie, bo tego nie było wcześniej.
Mhm.
I ponieważ to się opiera na tej akceptacji, to niestety jak ktoś z tego środowiska wychodzi z pomysłem, który już naprawdę jest zbędny, to trochę jest strach powiedzieć mu zamknij mordę.
No tak, psuje trochę,
Jakby cała idea się opiera na tym, żeby mówić ludziom, że hej, to jest okej. I to nie jest tak, że wszyscy to akceptują, ale po prostu nikt nie mówi, że to nie jest okej. No i potem już wszyscy to muszą zaakceptować. Ludzie się sami niektórzy w to zakopują, bo na przykład jak masz kwestię zaimków. Praktycznie każda osoba, którą znam, która używa zaimków takich, o których, że tak powiem, musi mówić, ma do tego takie podejście, że no, pełni akceptuje, że ktoś może się pomylić czy coś, ale ludzie w społeczeństwie często mają percepcję tego, że tak to nie wygląda, dlatego że widzą ekstremistów w internecie czy w innych źródłach.
że ludzie się wkurwiają o to jakoś i ten...
Te koncepty nie są jakkolwiek pojebane.
Bo to zawsze jest tak, że uświadamiasz sobie nagle, że te wszystkie rzeczy podchodzą właśnie pod coś takiego, że ci ludzie mają coś ograniczane. No to dobra, no to wolność jest takim rozwiązaniem naturalnym, nie? Żeby wszystkim wszystko pozwolić. No ale na przykład masz też, co, pozwalałbyś ludziom jeździć załóżmy pod wpływem, pod warunkiem, że będą brali odpowiedzialność za swoje czyny?
No nie.
No nie, nie? No bo to jakby...
No nie, ale właśnie chodzi o to, że jakby...
Ja nie mówię tego jak coś, żeby argument przeciwko temu, co gadaliśmy, nie?
Nie, ja wiem, <laughs> absolutnie.
Tylko zastanawiam się tą granicę teraz, gdzie przesuwamy jakby.
Tak. Tak, właśnie. To jest bardzo ciekawy temat. Że poprawne rozwiązanie miałby ktoś, kto po prostu ma świadomość o absolutnej moralności i wie, jaka jest ta absolutna moralność, wie, co jest absolutnie dobre i złe i po prostu decyduje według tego, co jest rzeczywiście dobre i złe.
Siadaj.
Czyli dosłownie tutaj?
No.
Dobra. Koncept absolutnej moralności by miał miejsce wtedy, kiedy by był dosłownie Bóg, który dyktuje, co jest dobre i co złe. I dlatego europejska cywilizacja bazuje dość mocno na religii, bo potrzebowała takiej absolutnej moralności i wiary w to, że taka absolutna moralność istnieje. Ale teraz, kiedy już wiemy trochę więcej, jesteśmy trochę bardziej rozwinięci, jesteśmy w stanie zrozumieć, że absolutna moralność nie istnieje. I nie może istnieć.
Myślisz, że nie...
To nie jest kwestia tego, że myślę, że nie istnieje, tylko ona logicznie nie ma jak istnieć. Jest logicznie po prostu sobie sprzeczna. Co znaczy, że coś jest moralnie dobre? To, że dąży do czyjegoś dobra, no nie?
Znaczy nie, inaczej. Coś jest moralne, jeżeli nie szkodzi innym, nikomu.
Ktoś się wyjebie i wykrwawia się i ty przejdziesz, to nie szkodzisz mu, ale powinieneś mu pomóc, no nie? Więc właśnie to jest ten problem. Moralność bazuje na zasadach, które już masz.
Okej.
Według tej perspektywy, którą powinien mieć teraz cały świat, jest to, że to, co zrobił Hitler, jest kurwa tragiczne, no nie?
Mhm.
Ale z perspektywy Hitlera, on ma usrane w głowie, że ta rasa jest zła i on swoich dobrych ludzi ratuje od tej złej rasy, więc on robi zajebiście coś dobrego, no nie?
No tak.
Moralność jest kompletnie zależna od tego, w jakim społeczeństwie istniejesz. I nie ma absolutnej moralności, więc jedyny sposób, w jaki się możesz zbliżyć do czegoś, co będzie... Nie będzie, zaraz się napiję, czegoś, co nie będzie złe obiektywnie, to po prostu czyniąc dobro. Tylko że nadal to dobro jest dobrem, dlatego, że ty to interpretujesz jako dobro. Kiedy masz demokratyczne państwo, wygrywa to, co ludzie myślą, że chcą, a ludzie często nie wiedzą tego, co potrzebują. Ja też zauważyłem, że pierdolę sporo, bo nie jestem w stanie usunąć ze świadomości kamery. I nie jestem w ogóle przyzwyczajony do takiego luzu wypowiedzi.
Czasami się zastanawiam, czy za bardzo nie wpadam właśnie w taki luz, bo ja już czasami tak seplenię, jąkam się.
Ale to jest bardziej autentyczne wtedy i to jest bardziej ludzkie, no nie?
Tylko to jest zawsze ten minus, że jednak mając tą świadomość poprawy, czy nie mówiłbyś coraz lepiej.
Kwestia jest tego, że nikt nie jest idealny i jak ty będziesz tworzyć treści, w których jesteś idealny, to to będzie wyglądać jak nieprawdziwość.
Mhm.
I rzeczywiście jakby jak patrzysz na telewizję, że te treści są robione pod to, żeby wyglądały jakby były idealne. Przez to właśnie to się wydaje takie sztuczne.
W ogóle mocne jest, jak widzisz jakichkolwiek twórców, całe życie ich oglądałeś na jednej platformie i widzisz ich na innej platformie i widzisz nagle, jak oni się w trochę inny sposób wysławiają właśnie i trochę totalnie inne treści nagrywają.
Oglądałem podcast z Bellą Poarch pierwszy. Ja miałem takie kurwa co? Twórczyni, która rozjebała kompletnie TikToka, ale ona w ogóle nie mówiła w filmach, nie używa w ogóle swojego głosu. Więc jak się dowiedziałem, że ma głos, widzisz osobę, która zbudowała ogromną sławę, world superstar level i nie mówiła nic i nagle się odzywa, to masz takie kurwa, ej, no w sumie rzeczywiście, to też jest człowiek, też umie mówić, no nie?
Mimikę tylko.
Ale to jest dziwne.
Podobny dysonans z Jasiem Fasolą miałem. Jak całe życie oglądałem jego filmy, no to on tam też nie używa zazwyczaj słów albo coś tam mruczy pod nosem. Potem widzę, jak się wypowiada i taki no, mądry człowiek w sumie, nie?
Póki pamiętam, nagrałem pierwszą część TikToka przed tym, jak jechałem. Nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby pomyśleć, że losowy typ z internetu zgodzi się przejechać parędziesiąt kilometrów do twojego miasta po to, żeby spędzić tam z tobą noc i na spacerze porozmawiać o różnych tematach, a potem to wrzucić na YouTube'a. Ale to był zajebisty pomysł. Pijemy sobie herbatkę na ulicy, tam jest kamera. To jest życie.
Backstage tego, jak się tu znaleźliśmy. Dostałem dzisiaj rano na Instagramie, patrzę, wiadomość od nowego konta. No i czytam, że zaproszenie na porozmawianie kiedyś na streamie, czy tam na YouTubie. Nie wiedziałem do końca, o co chodzi, więc się zapytałem żartobliwie kompletnie, czy chodzi ci o spotkanie IRL. Oczywiście oczekiwałem odpowiedzi, że nie, no ale powiedziałeś mi, że no raczej z obcym typem pewnie nie chciałbyś spędzić nocy, przyjechać jeszcze pewnie do innego miasta, bo pewnie z Krakowa nie jesteś. Ja miałem takie, zajebiście, przyjadę dzisiaj do Krakowa. <laughs> Wydaje mi się, że się nie spodziewałeś takiej odpowiedzi.
To nie, totalnie nie. W sumie jak przeglądam sobie TikToka, to jest dużo osób, o których myślę, kurwa, no z nim by się spoko gadało, nie? Z tym by się spoko gadało i tak dalej. Przeglądam Global Wojtek, dobra, pyk. Mówisz, że dzisiaj, no to wtedy miałem lekki taki ząg faktycznie.
To był kompletny żart.
Mhm.
Ja miałem takie, że słuchaj, nawet ja powiedziałem, nawet dzisiaj mogę wyjść.
A to ja nie wziąłem tego jako <laughs> żart, kurwa.
To był kompletny żart. A ty mówisz, no dobra, to ogarnęła teraz. Ja mam takie, <laughs> okej, dobra, no to I guess wbijam.
Tak mi się o wiele lepiej pracuje.
Dzięki.
Jak mam coś planować, wiesz, zapisywać, rozkminiać, to mi się tak nie chce.
Tak, spontan tylko, jakby.
Spontan jest o wiele lepszy.
Dlaczego się zdecydowałem na to? No bo ja nie widziałem, widziałem 4 sekundy twojego kontentu i pierwszy raz w życiu widziałem ciebie, jak do mnie napisałeś.
Mhm. Mhm. Koniło.
Widziałem, że followował cię Młody Klakson i DSLL, które są dwoma osobami rozbieżnymi dość, <laughs> które ogarnąłem, że jak ciebie obserwuję, to jednak coś tam fajnego tworzysz pewnie. No i potem tak patrząc po samej wiadomości, napisałeś mi o gadaniu o właśnie różnych ciekawych tematach. Zrobiłem bardzo dalekosiężne założenie, że jesteś raczej inteligentną osobą i ta rozmowa będzie wartościowa. Wcześniej byłem podekscytowany tym, bo czułem, że będzie spoko i w ogóle, ale jak jechałem, jak byłem w pociągu, no trochę mi zaczyna humor spadać.
No, ja jak szedłem na dworzec, miałem to samo.
Czuję się
Miałem też, kurna.
zmęczony i mam takie, no może być chujowo, no nie? Pogadamy, ja wiem, że pogadamy, bo zawsze gadanie z ludźmi mnie odpala, ale tak ogólnie poza samym gadaniem, pod względem po prostu egzystowania razem, jak miałem u ciebie zostać na noc też, content jakiś tam wyjdzie, ale może potem być dziwnie.
Mhm. Też miałem te obawy, no.
Przez to, że to nie jest tak, że byliśmy na 100%, tylko byliśmy niżej, ale przez to, że się dogadujemy w miarę, to się wybustowaliśmy na te 100% z powrotem.
True, true. Ej, wniosek, no nie ufać swoim emocjom, no, w sensie chwilowym przemyśleniom. Często tak mam, że jak się kładę spać na przykład, to mam takie pomysły, że myślę, no nie, no rozkurwiłem świat, nie?
Aha.
Jutro wstanę i zrobię coś, co jeszcze nie powstało. Po czym wstaję rano i mam takie, no nie, coś mi się przyśniło, nie? Chujowe, to totalnie.
Zrób to teraz. Jakby chuj jest 4 rano i naprawdę już powinieneś iść spać. Jak masz ten pomysł, to ty ADHD-darzu, zrób to teraz, bo jak pójdziesz spać, to już nie będziesz mieć tej ekscytacji. To nie jest obiektywne, bo inni ludzie działają inaczej, no nie?
Dobra, myślę, że na tym pięknym rozwidleniu zakończymy dzisiejszą podróż.
Tak.
Wpadajcie do Wojtka na TikToka, zakładam. Trzymajcie się, miłego wieczoru wam życzę, czy tam cokolwiek, kawki smacznej, kawusi jebać, wiadomo. Pa, pa.